Boisz się hejtu, który się wylewa szczególnie na Instagramie? Jest go najwięcej pod rolkami. Mhm. Jest go bardzo dużo, ale nie boję się go dlatego, że tak jak mówiłam, to moja świadoma decyzja, że chcę budować relację z Jezusem, że zależy mi na tym. To nie jest tak właśnie, że robię to dla kogoś czy bo mnie tak wychowano, tylko pragnę tej relacji. I co daje ci ta relacja na co dzień? Na pewno siłę, na pewno nadzieję. Szczególnie jak były jakieś trudne momenty w moim życiu, kiedy myślałam, że wszystko się wali i nic mi już się nie uda, to Bóg mi podawał rękę i zawsze mnie podtrzymywał. Nigdy nie było tak, że się poddałam, dlatego właśnie, że on był. Ta osobista modlitwa bardzo dużo mi daje, że ja siadam i mówię do Boga, do Jezusa, to co przeżywam, o czym myślę, o czym marzę, co się nie udało, co się nie udaje ciągle na przykład. Dzielę się z nim tym. Czym żyje po prostu? Także właśnie siła, nadzieja, miłość, że nieważne co się dzieje, to jestem kochana i mogę popełniać błędy. Bóg i tak będzie mnie kochał i myślę, że to też jest bardzo ważne, bo często myślimy, że musimy zasłużyć na miłość, a tak nie jest. Bóg po prostu nas kocha jako swoje dzieci.